Siemanko, dzień dobry, wchodzimy na nową budowę. Dobra, wchodzimy. Tu będzie podjazd, gdzie idziemy teraz? Będzie miejsce parkingowe. Tu będzie chodniczek. Chodniczek przy ścianie, omijam pompę, nawet widzicie jakieś rysunki. Na wprost zaczyna się taras. Skręcamy w lewo i tutaj mamy tarasik do końca okna po lewej stronie, jak widzicie, z jakieś 20 cm wychodzimy na ścianę i tu się zaczyna kolejny taras, bo to są dwa domy, to jest bliźniak. Tu lecimy taras, tak samo jak z drugiej strony, mniej więcej taka szerokość. Idziemy w stronę pompy, omijamy tą pompę, tu będzie chodniczek. Chodniczek jest taki symboliczny, 60 cm. I tu skręcamy w lewo. Mamy drzwi jedne i tu będzie gdzieś chodnik do ulicy. A podjazd będzie tam po prawej stronie, takie miejsce parkingowe bardziej niż podjazd. Jesteśmy z tyłu budynku przy tarasach. Wybieramy przy budynku to, co możemy ręcznie łopatą, żeby bobem tam nie podjeżdżać, nie kusić losu, nie szorać po ścianie. Zrywamy wierzchnią warstwę. To widzicie, jest taka warstwa, taka piasko-ziemia. Płasko-ziemia chciałem powiedzieć. Piasko-ziemia, taka wiecie, dosyć gruby taki brudny piasek. Czasami tak się zdarza. Ogólnie spoko. Wyrównane, zagęszczone i teraz wyznaczamy taras. Jak wyznaczyć taras? To bierzemy bok z prawej strony, przedłużamy linię sobie ściany i tutaj cały front sobie robimy linię równą. I mierzymy od okien. Dlaczego od okien? Bo okna są jakby szersze niż ta ściana, więc lepiej zrobić docinkę przy ścianie, a nie przy oknie. A zresztą tu za bardzo dużo miejsca nie ma, żeby, wiecie, szaleć, tak nie? Także robimy sobie spad od okna na zewnątrz. Tu jest 3 metry. To 3,5 cm sobie spadu możemy zrobić. Za chwilę o tym pogadamy, o tym spadzie, bo tutaj mogłoby coś nie pójść. Wykopujemy pod obrzeża. Tu będą obrzeża ósemki. Te, które tam widzicie z przodu. Są ósemki, one są 25 wysokie, czyli wykopujemy na 35 cm. Tak, żeby 10 cm było tej podsypki materiału pod krawężnikiem. Zaczynamy standardowo od rogu. Dlaczego od rogu? Żeby nie robić docinki w rogu, bo docinka to wiadomo jest mniejszy opór stawia, bo jest krótsza i czyli może po prostu prowadzić do jakichś tam urazów, powiedzmy. Dlatego gdzieś tam za róg wchodzimy, gdzieś tam jak mijamy ścianę, tam jest taki, wiecie, punkt przechodni tylko i nie będzie widać po prostu tej docinki. Oczywiście staramy się te docinki nie robić mniejsze jak 20-30 cm. To by było najbardziej estetycznie. Ale gdzieś tam wychodzi pod ścianą, wam gdzieś wyjdzie jakaś mniejsza, to tam nie robi. Byle nie robić plasterków 5-6 cm. Wstawione, zlane wodą i będziemy oporować. Oporujemy, podsypkę robimy taką trochę mocniejszą. Pytacie proporcje, no to jest taka 4 do 1. <clears throat> 4 do 1 na obrzeża musiałoby być. Zlewamy to wodą, oporujemy. Ten opór też zlewamy wodą i tak blachą przeciągamy po prostu. Jak będzie dzisiaj taką, wiecie, zacierkę robić blachą, ten beton czy podsypkę na zewnątrz, ona będzie mocniejsza, nie będzie taka porowata, po prostu będzie bardziej odporniejsza na warunki atmosferyczne. Wyrównujemy całe koryto, bo trzeba było się podnieść i zagęszczamy. To jest zagęszczarka 300 kg. Zagęszczamy dwu-, trzykrotnie. Tu będziemy jeszcze to korygować, ten taras, więc za chwilkę zobaczymy, co się okazało. Tak to jest, wiecie, jak coś robicie, coś ustalacie, macie coś w głowie i przyszedł inwestor, on chciałby inaczej, okej, on chciałby inaczej, dobra, zmieniamy, ale na drugi dzień jednak wyszło co innego. Zlewamy wodą, niech się napije. Ludzie, porobiło się. W poniedziałek padało cały dzień, dzisiaj mam wtorek. Mieliśmy taras właśnie? Mieliśmy. No byśmy mogli. A co się odwaliło? Nie wiem w którym momencie, znaczy wiem w którym momencie, ale tu sobie sznurek puściliśmy przez całość, żeby mieć dwa okna na tej samej wysokości. No i co? I zawsze się mierzyłem do ramy, bo tu zawsze odwodnienia były. Tylko to jest inne okno, nie? Zapomniałem, jak się nazywa. To nie jest HS, tylko te drugie. Inwestor chciał kostkę tutaj, do rantu. No, a ja zrobiłem obrzeża do tego rantu. I kij, można by to przedyskutować i zrobić kostkę dotąd, nie dotąd, nie? Ale mam obrzeża za nisko. O tą grubość. No i tu jest problem, nie? Bo to będzie za duży spad. Ta kropka jest dół okna. Dół okna, nie? To przekładam sobie dół poziomicy. Robię poziom, nie? I zobaczcie, co wychodzi. Tak mogło być, tak jak teraz. Ze spadem. Ale to jest poziom. Tak mogło być. Czyli tu jest 3 cm. Nie wiem, jakim cudem to wyszło w ogóle. No. Tu jest spad, czyli to powinno być tak. Tak, powinno być. Czyli tylko te dwa są dobrze.
No i Lipton trzeba poprawić. Można by kombinować, przerabiać krawężniki lekko tu, lekko tam, żeby po prostu, wiecie, przy budynku pasowało, ale tak spojrzycie z boku, po prostu będzie, wiecie, ten taras będzie taki połamany, nie będzie płaski. Pierdzielić to trzeba to po prostu wyciągnąć i poprawić. I tak to jest, jak ktoś wam gitarę zawraca, ty o tym wiesz, że musisz to zmienić po prostu, bo z inwestorem dogadałeś się, że tak to po prostu zrobisz. No ale życie pokazuje jednak, że gdzieś tam zawsze coś ci może umknąć. Ktoś coś się, kurde, wiecie, zdenerwuje, gitarę zawraca i no, masz na głowie całą budowę, jeszcze plus inną budowę i jeszcze swoje <laughs> życie. A już tak nieraz było, że robicie coś, ktoś przychodzi, na przykład inwestor, czy jakiś tam, wiecie, ktoś tam inny przychodzi, zagaduje, coś tam gada, się pyta, przerwaliście pracę, pomiary i wydaje wam się, że jest okej. Patrzycie okiem, no dobra, nie? No, a się okazało, że ty tylko ten sznurek puściłeś, a go nie zweryfikowałeś, nie sprawdziłeś. Po prostu tak ci się udało powiesić, że wyglądał na gotowy, a nie był. I czasami tak jest, ale nieraz są centymetry, więc idzie to naciągnąć. Wyrywamy te wszystkie krawężniki, dosypujemy podsypki piaskowo-cementowej, dołu nie wyrywamy, nie psujemy tej podwaliny całej, tej podsypki, która to była, bo mamy plus taki, że się podnosimy, jakby się musieli się obniżyć, to musicie wszystko wywalić. A my jakby, zobaczcie, wewnętrzną stronę zostawiliśmy, bo tam będzie zlane wodą dosypane, a zewnętrzny opór cały jest nowy, tak? Spód jest na tyle stabilny, że nie musimy tego pruć. Dosypujemy te 3,5 cm podsypki piaskowo-cementowej i wstawiamy na nowo. Oczywiście sznurki sobie ustawiamy wszystko wyżej, żeby do sznurków to normalnie ułożyć. I sytuacja się powtarza. Zlewamy wodą i oporujemy. Oporujemy tak do połowy wysokości, bo tutaj ten taras może lekko wystawać, bo on jest 15 cm wyżej niż cała reszta chodników, bo tam, gdzie widzicie na wprost, jest pompa ciepła, tam jest chodnik i ten chodnik jest 15 cm niżej. Aczkolwiek teren tu i tak jest cały wyżej niż ten taras, który powinien być wyżej. Taras powinien być wyżej, a i tak jest teren wyżej, więc może takiego stopnia tu nie być.
No i co? Chwila nieuwagi poprawione, nie? Ale dzisiaj byśmy to kładli, a dzisiaj żeśmy tylko obrzeża poprawili. Tam będzie mała zmiana przy pompie. Jeden krawężnik będzie przesunięty. Tam taka rura jest i ta rura jest tak, wiecie, albo w kamykach, albo w kostce. Bo tak dosyć daleko odstaje, to tam robimy przeróbkę i będziemy szli do przodu, wjazd tyczyć z ulicy. Musimy to zostawić na chwilę. Tu jest stara podsypka, to będzie rozpierdzielone zagęszczarką, dosypane, bo się podnieśliśmy o 3,5 cm.
Całość. Tylko te dwa obrzeża, te małe były dobre. Stamtąd to był duży spad, nie był za duży. I tutaj. Teraz mamy 2%. Znaczy 2%, 1% na tarasie. Tamte też z tyłu poprawione, z boczku. I zaraz przejdziemy tu i do przodu.
Skoro się podnieśliśmy o 3,5 cm, to musimy po prostu tutaj rozbić tę stare podsypkę. To będzie zmiętolone, zagęszczone jeszcze raz. Tutaj po prostu ta powierzchnia będzie poprawiona. Także po prostu tej podsypki nie ładować 10 cm, aczkolwiek wyjdzie pewnie około 7. Rozsypujemy, dosypujemy jedną łyżkę po prostu piasku i zagęszczamy małą.
Jesteśmy z przodu przy ulicy. Musimy znaleźć wjazd. Gdzie tu jest? Tu na środku gdzieś będzie wjazd. 6 metrów. I musimy teraz linię działki sobie puścić. Oś tej działki. W sumie oś. No oś działki i oś tego wjazdu będzie dokładnie z 8 działki. Trzeba znaleźć słupek. Prawy już jest, lewy jeszcze. Sznureczek puścimy. I aha, wysokości jeszcze. Względem wejścia i podjazdu.
Jesteśmy z drugiej strony, po prawej stronie, przed chwilą tam przy paletach byliśmy, przy ulicy. Jesteśmy z tej strony, bo tam trzeba będzie jeździć, ten kabel tam się zamiętoli gdzieś tam. Musimy sobie zrobić porządek po prostu, bo tu za dużo tych graciarów jest. Zawsze tak jest, że brukarze wchodzą na działkę i sprzątają. I musimy zrobić sobie miejsce do sznurków, bo na środku jest już sznurek, był puszczony dzień wcześniej nawet, tam właśnie, bo to jest następny dzień. Cała oś tego podjazdu. Oś w kącie do linii działki. Linię działki po prostu musimy sobie znaleźć. I mamy już sznurki brzegowe. Jak to szeroko będzie? To będzie 6 metrów. Lewo, prawo. Zbieramy ten destrukt, który tam był wysypany z drogi przez zarząd dróg. I my to musimy schładować. Tam po lewej stronie jest hałdowany właśnie taki czarny destrukt, a ten piasek, wszystko kurtowany, to po prostu gdzie indziej idzie, żeby tego nie mieszać. Tam mamy beton B15. Linia jest pod krawężnik, widzicie sznureczek, widzicie. Jest ustawiony ze spadem. A skąd wziąć ten spad, poziom? No to po lewej stronie to się łączymy z granicą działki i po prostu spad musimy zrobić od budynku sobie jakieś tam 6-5 cm na całości, bo to około 5-6 metrów jest do granicy działki. I to jest nasz taki punkt, łącznik z tym podjazdem. Też nie możemy szaleć, ten podjazd nie może być za wysoko, nie może mieć za dużego procentu. Tu chyba było ustalone, żeby nie przekraczać 5%.
I tak się zmieściło, bo tą stronę, którą majster teraz stawiałem, to są oporniki, krawężniki. Tą stronę, którą majster teraz stawiałem, tam jest 4,5% wyszło. 4,5%, prawa strona będzie tutaj, będzie 4% około. A dlaczego? No bo ulica jest pochylona w lewą stronę i tamta strona jest po prostu niżej. Leci i celuje niżej. Nie ma dużej różnicy. To są oporniki, wstawiamy oporniki, tam są skrzydełka, rozjazdy, w lewo, w prawo będzie. 1,5 metra, 1,5 metra w lewo, 1,5 metra od ulicy, od drogi. Oporujemy, robimy opory z zewnątrz do połowy wysokości. I tu to samo. Dlaczego majster zaczyna stamtąd, a nie tu od krzyża, od gdzie się sznurki łączą? Żeby nie robić tam małych docinek, żeby tam na rogu był cały krawężnik na tych skrzydełkach, żeby nie robić takich małych pitusiów, że wyjdzie tam 40 cm i będzie skos ścinany z tego 40 jeszcze. Później prawy skos dochodzi, który też będzie po prostu ścięty, też osłabia jakby się narożnik. Dlatego majster zaczyna od narożników, tylko narożniki tych krawężników zetnie ze skosa z 40 chyba 5 stopni, tak. Bo jest 1,5 na 1,5, czyli równy jakby to skrzydełko wyjdzie. I oporujemy. Z zewnątrz nasypujemy do połowy wysokości, tu nawet ciutkę wyżej, bo mamy dosyć ciasno i jest wysoko ta gleba. To był pierwszy dzień, tu prawie 2 metry betonu poszło na to. Poprawiamy koryto i tu będziemy zajmować się dzisiaj co? Zamknięciem całym. A, widzicie, to wszystko tak jest w czasie rozciągnięte, bo nie możemy tego jakby zabetonować dzisiaj, bo badanie gruntu musi być. Tu są te skrzydełka, o których wam mówiłem, te rozejścia. I tu jest cały krawężnik po lewej stronie. I majster tylko ścina końcóweczkę. Kraniec tylko ściąga, po prostu ścina, żeby to nie wystawało. Tutaj chora sytuacja, demontujemy najazdowe krawężniki. Co bym ewentualnie zrobił w tych najazdowych krawężnikach? Odwrócił je, bo one po prostu są spadem w naszą stronę, tą fazą. A mogliby odwrócić te krawężniki i je to zostawić. No ale zarząd dróg sobie wymyślił, że tu wstawimy oporniki, więc musimy całą ławę skuć. Całą ławę trzeba skuć, bo oporniki są wyższe od tych najazdowych, które tu były. A jaki jeszcze jest paradoks? Że my tutaj ten podjazd robimy, mamy w projekcie 15 cm betonu pod krawężniki, wszędzie dookoła, 15 cm musi być betonu pod krawężnikami, a ulica ma 10 cm pod krawężnikami. No wiecie, klient za to płaci, to zarząd dróg sobie wymyśla.
Tu majster po lewej stronie zagęszcza, po prawej stronie robi się miejsce na krawężniki, na oporniki. Czekamy na beton. Tak. Tu zagęszczamy dwu-trzykrotnie. Im większa zagęszczarka, tym lepiej oczywiście. Tu jest teren cały czas piaszczysty, piaskowy. Nie ma wytycznych w projekcie, żeby robić jakąś tam podbudowę pod beton jeszcze. Aha. Za chwilkę dojdziemy do betonu. Tyle betonu to jeszcze nie waliłem nigdy w życiu, naprawdę. No, robiło się podjazdy w jakichś duże firmach, ale tyle betonu tutaj, co jest w projekcie to. I tu jest ten moment odcięcia i mamy ładnie skosik dopasowany i po lewej stronie jest cały krawężnik, że ten pituś nie jest tak osłabiony, nie jest zrobiony w docinki. Beton dojechał i wstawiamy. Wstawiamy do tego pionu, który tam był na ulicy, tak żeby nie ryć, bo byśmy musieli te płyty zrywać, poprawiać te płyty, żeby tego nie ruszać. Jest ładnie skute równo ze ścianką i ta ścianka zostaje. Dostawiamy opornik do ścianki, oczywiście na świeżym betonie. Betonu jest 15 cm. I widać, że majstry mają tego betonu, im sporo zostało, więc robią opór taki solidniejszy, nie skąpią. Lepiej zrobić opór w krawężniku niż beton gdzieś tam w pole wyrzucać, nie? I tutaj zamknięcie, tu jest odwrócone po prostu, to jest wjazd do budynku. Tu jest po prostu 6 całych krawężników, oporników, bo tam jest 6 metrów. I teraz musimy to zostawić, bo tu musimy zrobić badanie. Badanie było przeprowadzone wczoraj. Przyjechał betonik i tu będziemy już betonować koryto. Będziemy betonować koryto. Tutaj jest 6 metrów betonu przyjechało i tu jest B10. Na to jest B10. Zobaczcie, ile majstry tego walą. 22 cm betonu. Podjazd do prywatnego domu na osobówki 22 cm betonu, 4 cm będzie jeszcze podsypki i kostka ósemka. Czy wy uważacie, że to jest lekko przesadzone? Pewnie tak. Tam zobaczcie, majster sobie łatą robi. Łata ma niecałe 10 cm. Robimy 12, 11, takie 11 cm do sznurka betonu. Ten beton musi być taki w miarę stabilny. To znaczy chodzicie, czochracie, to wiecie, żeby to nie było tak napowietrzone, żeby to nie było miękkie. Także teraz jak majster zagęszcza, żeby ta zagęszczarka całą stopą dotykała, całą płytą dotykała tego betonu i wtedy całą płytą zagęszcza. Nie ma dziurek, wiecie, góra, dół, góra, dół, góra, dół. To musi być chodzone, takie stabilne. Chodzicie, kręcicie się, czochracie, wyrównujecie łopatą. Łatą sobie możecie ściągnąć, tak mówiłem, bo jak ktoś nie ogarnia płaszczyzny łopatą, no to wtedy robi sobie coś takiego. Sznurki macie puszczone i ta łata po prostu nie może być wyżej albo nie może dotykać sznurka. To sobie tak ustawiacie. No zależy na jaką wysokość robicie. Tu akurat nam przypasiło około 11 cm, więc robimy sobie ten mały zapas do łaty.
I ściągacie pod sznurka tak, żeby po prostu łata się nie opierała o sznurek. I 22 cm betonu rozsypane. Zagęszczamy to, tak jak mówiłem, dwu-, trzykrotnie. Tu tak samo, tu jest już taka zagęszczarka w zupełności wystarczy. Możecie tłuc oczywiście 500 jak macie, bo jak macie na takie podjazdy na ulicę, to się tam tłucze największymi sprzętem, jaki się ma. I zasypane, zagęszczone i czekamy na związanie. A to jest piąteczek, więc tu jeszcze dorzucimy sobie chodniczek mały. Pierwsze metry kładzionej kostki na tej budowie. No, a jesteśmy już tutaj dobry tydzień. Tu są te obrzeża wcześniej, które tam, bo tam staliśmy po drugiej stronie przy tarasie, tam są tarasy. My jesteśmy tu po drugiej stronie. I teraz tak, sama wtopa. Kostka tu jest liczona na 60 cm od ściany. Liczona była tu na końcu, na rogu i tam gdzieś przy pompie. I to się okazało, że tu jest prawie 1,5 cm różnicy. Ten narożnik jest cofnięty, zawsze wystają narożniki, a tu jest cofnięty i była buła taka, wiecie, na elewacji. I trzeba było praktycznie całą prawą stronę szlifować, żeby po prostu nie drzeć, wiecie, po elewacji. I patrzcie, bo będziemy kończyć. Będziemy kończyć, tam jeszcze wam wrzucę na koniec tu było zagęszczone, tam docięte i teraz czochramy, sprzątamy. I na koniec wam wrzucę jeszcze wideo, jak wyciągaliśmy te krawężniki najazdowe za pomocą przyssawki e-mickey. E-mickey, bo na baterię, bez kabla. Jesteście 30 metrów od budowy i bez kabla ciągniecie. Okrąg, w którym działamy, fajnie, że byliście. Dzięki za uwagę, dzięki za dziś. Nic nie zrobiliśmy, może w przyszłym tygodniu coś wam pokażę. Na razie.
Tu jest zapięcie. Jedynie tak można, odwrotnie. Tak, dobra. Aha. O, to jo. Tak, to jo.
To tylko łukowate i te skośne.